Trzeci piątek z rzędu, a u mnie po prostu to samo. Robię sernik. Będziemy mieć gości na weekend, a sernik chyba, o kurczę, ustały chwilę, a sernik lubią wszyscy. Syrop z mięty robiłam po raz pierwszy. Zrobiłam tylko z jednej porcji i już wiem, że będę dorabiać, bo jest pyszny, smakuje nie tylko mi, ale też pozostałym domownikom. Przepis jest bardzo prosty, potrzebujecie tylko czterech składników, takich jak cytryna, woda, cukier i świeże gałązki mięty. Z porcji, którą Wam teraz tutaj prezentuję, wyjdzie Wam mniej więcej pięć takich buteleczek, które trzymam. Zaczynamy od umycia mięty. Delikatnie ją myjemy, całe gałązki, nie obrywamy z nich liści. Ciachamy sobie miętę na mniejsze kawałki. W osobnym garnku nastawiamy zalewę i doprowadzamy ją do wrzenia. Porządnie umyte cytryny kroimy w plastry. Z jednej wyciskamy sok, wrzucamy do mięty, odstawiamy w chłodne miejsce na całą dobę. W międzyczasie zaglądnijcie do tej mięty, przemieszajcie wszystko. Następnego dnia całość gotujemy, przecedzamy przez sito i gorącym syropem napełniamy butelki. Odwracamy do góry dnem i zostawiamy do całkowitego wystudzenia. Taki syrop to pyszny dodatek do wody, idealny na lato.